Bez kauczuku dzisiaj by się w ogóle było trudno obejść. Mówiłem o tym przy mowie inauguracyjnej, że pierwszą polską fabrykę otwarto w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i to była właściwie trzecia fabryka na świecie, więc Polska, jeżeli chodzi o kauczuk syntetyczny, ma wspaniałe tradycje, naprawdę wspaniałe. Była jednym z liderów, jeżeli chodzi o technologię przed wojną i my dzisiaj tylko próbujemy skromnie nawiązać do tego dziedzictwa.
Firma Synthos uruchomiła produkcję w nowej instalacji kauczuku. To dzisiaj jedna z największych inwestycji prywatnych nie tylko w Małopolsce, ale także w całym kraju. Jej koszt to prawie sześćset milionów złotych. W wytwórni kauczuku znajdzie pracę sto pięćdziesiąt osób.
To kolejny istotny krok w rozwoju Synthosa. Kolejny istotny. Uzupełniamy portfolio kauczuków, jesteśmy już kompletni, jesteśmy jakościowym dostawcą, który dostarcza globalnie kauczuki do wszystkich najlepszych producentów opon.
Przede wszystkim w Polsce opłaca się inwestować w chemię. Nie muszą to być kraje o niskich płacach, wręcz odwrotnie, chemia wymaga innowacji, chemia wymaga wysoko wykwalifikowanej siły roboczej, ale także chemia wymaga bardzo dobrych przedsiębiorców, którzy myślą w skali światowej. Także wszystko to mamy w Polsce i zapraszamy każdych producentów chemicznych, żeby tutaj się rozwijali.
W instalacji, którą dzisiaj otwieramy, zatrudnienie już znalazło sto pięćdziesiąt osób i praktycznie w całości to muszą być osoby wysoce wykwalifikowane. Zanim instalacja została uruchomiona, wszystkie te osoby przeszły przez szkolenia. Część tych szkoleń między innymi się odbyła w Stanach Zjednoczonych, w Teksasie, w Beaumont, na fabryce, e, e, która jest pierwowzorem naszej fabryki, więc musimy mówić o osobach, które oczywiście znają świetnie angielski, znają chemię i są naprawdę sprawnymi inżynierami.
To niezwykle istotna inwestycja firmy Synthos, która pozwala firmie wejść na wyższy poziom rozwoju, ale jednocześnie świadczy o tym, że Oświęcim jest bardzo ważnym miejscem dla realizacji inwestycji zarówno dla tej firmy, jak również dla polskiej chemii. Dzięki temu przybędą nowe miejsca pracy, ale to, co jest niezwykle istotne, powstaje nam globalna marka, która tak naprawdę coraz lepiej radzi sobie na rynkach światowych i to jest bardzo ważne również z punktu widzenia prestiżu dla całej ziemi oświęcimskiej.
No ja myślę, że to bardzo dobra informacja dla miasta Oświęcim, dla jego mieszkańców, dla mnie też osobiście, dlatego że jest to jedna z największych inwestycji prywatnych w Polsce. Zainwestowanie to przeszło pięćset milionów złotych, więc to są ogromne środki, które są właśnie wydane w tym, w tym miejscu, w tej firmie, która też przecież jest kontynuatorką pięknych tradycji zakładów chemicznych Oświęcim. Ta firma funkcjonuje przeszło siedemdziesiąt lat właśnie jako firma chemiczna. Zmieniają się właściciele, a cieszy bardzo to, że mamy właśnie kolejne inwestycje. Tak jak pan prezes powiedział, po czterdziestu latach wykonano nową e, linię produkcji kauczuku.
Oczywiście stare modernizowano, ale tutaj wykonano tą nową linię na dziewięćdziesiąt tysięcy ton. Da to zatrudnienie prawie stu pięćdziesięciu osobom. Mam nadzieję, że też dzięki temu uzyskamy dodatkowe wpływy podatkowe do budżetu miasta. Będziemy mogli realizować wiele inwestycji też publicznych w przestrzeni miasta Oświęcim. To nie koniec. Firma chemiczna przewiduje realizację kolejnych inwestycji.
Cały czas robimy. Jak pan widzi, tam budujemy kocioł fluidalny, mamy plany związane, mamy decyzję środowiskową i plany związane z budową kotłów opalanych przez R D F. Mamy ileś inwestycji, które się będą w sposób naturalny działy.